Krótka piłka i to kurwa nie zmyłka. Hunia 420 bija na głośnikach. Jaram sobie jointa, wyjebane psie kroki. Jaram sobie jointa i patrzę se w obłoki. Walę wiadro sobie tutaj, sobie tutaj z rana. Jakaś kurwa się przypruje, będzie już kopana. Nawijam na kanale, mówię ci to chłopie. Dasz sarę, głowa leci na obrocie. Może ktoś dobije i nagra tą zwrotkę. Pozdrawiam Mindę i chłopaczynę z Grodzkiej. Moje życie jest kurwa w innym kolorze. Mordo małolaty robią walki na noże. Życie się toczy, życie tu płynie. Pozdrawiam Adriana i moją dziewczynę. Jak patrzę tu w lustro, jak patrzę na te twarze, stary kurwa świat widzę na obrazie.
To jest styl uliczny, nie wychylaj się baranie, robię z hunią dobrą nutę, to jest właśnie nasze granie, styl uliczny. Mamy w genach wszystkie hieny niespokojne, kiedyś wyzywały nas te hieny bardzo nieudolne. Tak z ulicy wersy płyną niczym rzeka aż do morza, każdy człowiek na ulicy myśli, że mu wszystko można, styl z ulicy wyciągnięty tak jak blancik z mej Samary. Gdybyś mieszkał na ulicy, to nie mieszkałbyś u mamy. To jest styl uliczny, nie wychylaj się baranie, robię z hunią dobrą nutę, to jest właśnie nasze granie, styl uliczny. Mamy w genach wszystkie hieny niespokojne, kiedyś wyzywały nas te hieny bardzo nieudolne. Tak z ulicy wersy płyną niczym rzeka aż do morza, każdy człowiek na ulicy myśli, że mu wszystko można, styl z ulicy wyciągnięty tak jak blancik z mej Samary. Gdybyś mieszkał na ulicy, to nie mieszkałbyś u mamy. Magiczne są twoje myśli, gdy nie myślisz o ulicy, daleko uciekasz, by nie poznał cię już styl uliczny. Mieszkasz na ulicy, bo pamiętasz o Melinie, twoje życie jest do dupy, a weź powieś się na linię. Wersy lecą luźno, łapcie słowa od Adriana, to są moje wersy, niech powita mnie już słowa. Boję się pomyśleć o nowościach moich kumpli, jak już posprzedaję płytę, to się nawpierdzielam trufli. Dobre wersy dla was robię, ja hejterów wystrę w klopie, to jest właśnie moja nuta, którą puszczam dzisiaj w obieg. Dobry styl uliczny, tak jak ryj hejtera w dupie, jestem sobą już od dawna, daj mi bita, wersy zrobię. Jestem słonią na tym bicie, jeszcze wielu zobaczycie, tak z poezją to skończymy, za niebawem się widzimy. Styl uliczny już się kończy, przemyślenia wchodzą w głowy, dalej już poleci refren, nie zamartwiaj się o bezdech. To jest styl uliczny, nie wychylaj się baranie, robię z hunią dobrą nutę, to jest właśnie nasze granie, styl uliczny. Mamy w genach wszystkie hieny niespokojne, kiedyś wyzywały nas te hieny bardzo nieudolne. Tak z ulicy wersy płyną niczym rzeka aż do morza, każdy człowiek na ulicy myśli, że mu wszystko można, styl z ulicy wyciągnięty tak jak blancik z mej Samary. Gdybyś mieszkał na ulicy, to nie mieszkałbyś u mamy.